Dzień dobry, Mariusz Kromuszke.
Dawid Żołądek,
Dziś przedstawimy Państwu nasze dwa największe modele ładowarek marki Giant.
a mianowicie model G trzy tysiące pięćset oraz model G pięć tysięcy.
Prezentujemy Państwu model ładowarki Giant G pięć tysięcy. Jest to ładowarka o masie pięciu ton. Ładowarka wyposażona jest w czterocylindrowy silnik o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i filtr cząstek stałych D P F.
Ładowarka została wyposażona w wysokiej jakości hydraulikę, mianowicie jest to marka Bosch Rexroth. Jeżeli chodzi o wydajność pomp, pompa jazdy jest to sto czterdzieści pięć litrów przy czterystu osiemdziesięciu barach, natomiast wydajność pompy pracy to aż osiemdziesiąt litrów przy dwustu trzydziestu barach.
Udźwig tej maszyny to dwie tony osiemset. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość podnoszenia, trzy metry sześćdziesiąt centymetrów osi obrotu łyżki.
E, najszerzej prezentowany model możemy rozstawić na kołach, e, na szerokości metra dziewięćdziesięciu pięciu po krawędzi zewnętrznej, dzięki czemu zyskujemy na niesamowitej stabilności maszyny.
Prezentujemy Państwu model ładowarki Giant G trzy tysiące pięćset. Ładowarka, y, G trzy tysiące pięćset oraz ładowarka G pięć tysięcy może być wyposażona w ramię teleskopowe, tak jak i jest właśnie w tym modelu G trzy tysiące pięćset Tele. Masa własna ładowarki G trzy tysiące pięćset wynosi cztery tony. Jeżeli chodzi o silnik, wyposażona jest ona w silnik czterocylindrowy o mocy sześćdziesięciu sześciu koni z filtrem cząstek stałych D P F.
Jeżeli chodzi o hydraulikę, zastosowano tutaj hydraulikę firmy Bosch Rexroth o wysokiej wydajności pomp hydraulicznych, a mianowicie wydatek na pompie jazdy to aż sto dwanaście litrów przy czterystu pięćdziesięciu barach, natomiast hydraulika pracy to osiemdziesiąt litrów przy dwustu dwudziestu barach.
Ładowarka ma udźwig ponad dwie tony oraz wysokość podnoszenia cztery trzydzieści pięć metra w górę.
Prezentowany model G trzy tysiące pięćset możemy rozstawić na kołach od metra trzydziestu czterech do metra sześćdziesięciu pięciu. Jeżeli jesteś zainteresowany ładowarką, zachęcamy do kontaktu z naszymi dealerami.
Sieć dealerska z kontaktami dostępna jest na naszej stronie internetowej w w w kropka giant polska kropka com. Zapraszamy.